Studio Biznes, Łukasz Kijek, witam i zapraszam. Dziś Dzień Dziecka, dlatego program poprowadzi Bronek. Cześć Bronek, witaj.
Cześć Łukasz.
Żółwik, co dobrego u ciebie i co dzisiaj w programie?
Dzisiaj u mnie wszystko dobrze, natomiast w programie dzisiaj będzie o zarobkach Lewandowskiego i przejście z Bayernu do innego klubu, aplikacja do rysowania, a także aplikacja do animacji, a także Hyundai Kona, czyli samochód przyszłości.
Pojeździliście, potestowaliście, rozumiem, że Tomek dał trochę poprowadzić.
Dał poprowadzić, dał.
Ja też daję prowadzić Bronkowi dzisiaj całe Studio Biznes w stu procentach. Powodzenia i wszystkiego dobrego z okazji Dnia Dziecka.
Dziękuję.
Do zobaczenia.
Cześć, z tej strony Bronek, a dzisiaj ze mną w programie będzie Dominik Wardzichowski. Cześć Dominik.
Cześć Bronek, witam Państwa.
A więc porozmawiajmy sobie o tym, ile zarabia, zarabia Lewandowski.
No nieoficjalnie mówi się, że Robert Lewandowski zarabia ponad dwadzieścia milionów euro rocznie. To jest taka wypłata, którą dostaje od Bayernu Monachium co roku. Oczywiście do tego trzeba doliczyć jego kontrakty sponsorskie, jego umowy, którymi, który jakby firmuje swoją twarzą. To są jego prywatne umowy, ale taka wypłata Roberta Lewandowskiego to jest około dwudziestu trzech milionów euro rocznie. Astronomiczna kwota, robi wrażenie. A niewykluczone, że ta pensja będzie jeszcze większa, bo Robert Lewandowski jasno powiedział, że chce zmienić klub, że chce odejść z Bayernu Monachium. Powiedział na konferencji, pierwszej konferencji podczas zgrupowania reprezentacji Polski, że jego przygoda z Bayernem Monachium dobiegła końca i nie wyobraża sobie dalszej współpracy. No to są bardzo mocne słowa, które jasno dają, e, dają do odczucia po prostu, że Robert Lewandowski nie chce już grać dalej w Bayernie, w Bayernie Monachium i chce zmienić klub w najbliższym oknie transferowym.
No dobrze, no to co dalej? Może jakiś inny klub? Jest coś wiadome?
Najbliżej Robertowi Lewandowskiemu do Barcelony i to jest pewne, że to jest jego marzenie. On chciałby żyć w Hiszpanii, chciałby tam mieszkać. Bardzo dużo wcześniej mówiło się o Realu Madryt. Real Madryt był zainteresowany Robertem Lewandowskim. Robert Lewandowski też chciał odejść do Bayernu. Teraz może odejść do największego rywala Bayernu, czyli do, do największego rywala Realu, czyli do Barcelony. I to może być taki dość zaskakujący transfer, biorąc pod uwagę to, jak wyglądała ta kariera Roberta Lewandowskiego. On do tej pory zmieniał kluby na zasadzie wolnego transferu, czyli kluby nie, nie płaciły za niego. Kończył mu się kontrakt, odchodził. Tak było w Borussii Dortmund, kiedy odchodził do Bayernu Monachium. Wcześniej tylko Borussia właśnie zapłaciła za niego Lechowi Poznań, ale w, tych, w tej jego wielkiej karierze był tylko jeden transfer. On już osiem lat jest w Bayernie Monachium, także to pokazuje, jak był przywiązany do tego klubu, też jak na niego stawiano w Monachium.
Ale teraz chyba Robert Lewandowski uznał, że doszedł do ściany, że musi zmienić otoczenie. No i wszystko wskazuje na to, że wybrał Hiszpanię i będzie naciskał władze Bayernu na ten transfer. I tu pojawia się pytanie, czy Barcelonę stać na transfer Roberta Lewandowskiego, bo tutaj pojawiają się pytania. Barcelona w ostatnich latach nie była dobrze zarządzanym klubem, do tego doszła pandemia koronawirusa, ale o tym więcej w moim materiale i już teraz zapraszam na felieton. Przyszłość Roberta Lewandowskiego rozpala w ostatnich tygodniach wyobraźnię kibiców. Niemal w każdym oknie transferowym pojawiały się jakieś plotki. Mówiło i pisało się o Realu Madryt, P S G, Liverpoolu czy nawet Chelsea. Najlepszy napastnik świata deklarował jednak przywiązanie do Bayernu i walkę o najwyższe cele z monachijskim klubem. Ale teraz doszedł do ściany. Poczuł, że to idealny moment na zmianę klubu i zapowiedział, że nie przedłuży wygasającego w czerwcu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku kontraktu z Bayernem. Bardzo możliwe, że to był mój ostatni mecz w barwach Bayernu. Nie mogę tego powiedzieć na sto procent, ale jest to prawdopodobne. Chcemy znaleźć najlepsze rozwiązanie dla mnie i dla klubu. Mówił Lewandowski tuż po ostatnim meczu Bundesligi w sezonie dwa tysiące dwudziestego pierwszego dwa tysiące dwudziestego drugiego w rozmowie z Viaplay. Jego słowa dobitnie podkreśliły, że chce zmienić ligę już teraz i nie czekać na wygaśnięcie kontraktu z Bayernem. Ale żeby tak było, nowy klub musiałby za Lewandowskiego zapłacić. I tu pojawiają się konkretne kwoty. Jeszcze sezon temu Lewandowski kosztowałby co najmniej sto milionów euro. Teraz w mediach przewijały się kwoty osiemdziesięciu milionów, ale według najnowszych informacji Bayern byłby gotów sprzedać Polaka za nie mniej niż czterdzieści milionów euro.
W Kickerze ukazuje się informacja, że Bayern żąda minimum czterdziestu i że nie obniży tej, tego żądania nawet o milion. Wydaje mi się, że to może być nawet wyższa kwota, natomiast no, słyszę też o, o chęci jakby możliwości wzięcia pewnej pożyczki z krajów arabskich i, i, i prawdopodobnie wtedy byłaby szansa, żeby jednak przy tej takiej mocno kontrolowanej w tej chwili polityce transferowo-finansowej Barcelony, żeby znalazły się środki na zatrudnienie Roberta Lewandowskiego. I Lewandowski zdaje sobie sprawę, że jest takich tylko kilka klubów na świecie, gdzie ty stajesz się brandem. To na pewno jest Barcelona, to na pewno jest Real Madryt, to na pewno jest Manchester United, to na pewno jest Chelsea czy Manchester City, bo, bo jednak Ligę Hiszpańską ogląda się w Ameryce Południowej, w Ameryce Łacińskiej, w Ameryce Północnej, w Azji. Więc no, moim zdaniem to jest jakby też zupełnie inna rozpoznawalność, to jest zbudowanie swojego brandu na innych rynkach i, i być może za chwilę też te kilka kontraktów reklamowych, których nie udaje się Robertowi uzyskać w skali globalnej, w skali całego świata w roli piłkarza Bayernu Monachium.
I właśnie dlatego to Barcelona jest wymarzonym klubem kapitana reprezentacji Polski. Problem w tym, że Duma Katalonii ma duże problemy finansowe. Złe zarządzanie, budowanie klubu na kredytach, a do tego pandemia koronawirusa sprawiły, że jeden z największych klubów świata na razie nie ma pieniędzy na Lewandowskiego. Jeśli znajdzie środki, transfer marzeń z udziałem najlepszego polskiego piłkarza czeka nas już latem dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Jeśli nie, dopiero za rok. Ale prędzej czy później i tak zobaczymy Lewandowskiego w nowych barwach.
No to teraz pytanie, czy Barcelona ma pieniądze, bo są przy złym stanie finansowym i mają spore długi?
No Barcelona ostatnio była źle zarządzana, do tego doszła pandemia koronawirusa, to o czym już mówiłem. Klub też brał kredyty, ta ciągłość finansowa nie była ostatnio w Barcelonie dobra, ale to jest jeden z największych klubów na świecie i tak w perspektywie globalnej transfer do Ligi Hiszpańskiej byłby awansem dla Roberta Lewandowskiego. Jednak Liga Niemiecka, Bundesliga nie jest tak popularna i Robert Lewandowski mógłby też liczyć na wyższe kontrakty takie prywatne, będąc piłkarzem Barcelony i na pewno to pozwoliłoby mu się rozwinąć marketingowo, wizerunkowo, nawet gdyby dostał od Barcelony trochę mniejszą pensję niż tą, którą dostaje w Bayernie Monachium. No wiemy, dwadzieścia trzy miliony euro rocznie około, to są oczywiście nieoficjalne dane, takie są zarobki Roberta Lewandowskiego. Biorąc pod uwagę, że jest piłkarzem coraz starszym, że pewnie chciałby podpisać też z Barceloną dłuższy kontrakt niż roczny, to być może ta pensja byłaby niższa rocznie, ale dla Roberta Lewandowskiego to byłby bardzo dobry ruch, biorąc pod uwagę to, jakim wielkim klubem jest Barcelona. No ale pytanie, czy skoro tak wielkiego klubu nie stać na wyłożenie czterdziestu milionów euro, bo o takiej kwocie się mówi w kontekście tego transferu, o tym pisał Kicker, o tym piszą inne niemieckie media, potwierdzają też to w Katalonii, kataloński sport. Ja rozmawiałem z dziennikarzami z Katalonii w trakcie konferencji prasowej Roberta Lewandowskiego. Oni przylecieli do Polski i właśnie o takich kwotach mówili, że Barcelonie ciężko będzie wyłożyć nawet czterdzieści milionów euro, a mówimy o najlepszym napastniku świata, o gwarancie minimum dwudziestu goli w każdym sezonie, więc Robert Lewandowski na pewno e, chciałby przejść do Barcelony, tylko Barcelona musi znaleźć pieniądze na Roberta Lewandowskiego, bo teraz e, Robert Lewandowski może mieć już nawet uzgodniony indywidualny kontrakt, e, oczywiście nieoficjalnie z Barceloną, ale przede wszystkim muszą się dogadać kluby. Barcelona musi osiągnąć porozumienie z Bayernem Monachium, a na razie Bayern Monachium nie chce sprzedawać Roberta Lewandowskiego, chce, żeby wypełnił kontrakt, czyli odszedł z klubu w czerwcu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Robert Lewandowski będzie naciskał na transfer już teraz, no i zobaczymy, gdzie go to zaprowadzi. Czy, czy jeszcze rok zagra w Niemczech, czy już teraz zobaczymy go w barwach Barcelony.
A więc ja tobie dziękuję, Dominik.
Dziękuję za zaproszenie i za fantastyczne prowadzenie programu.
A ja zapraszam Państwa na felieton Moto.
Gdy byliśmy mali, często wyobrażaliśmy sobie, jak będzie wyglądała przyszłość świata, a w tych fantazjach często główną rolę odgrywały latające samochody.
Bez wątpienia w świecie motoryzacji dzieje się dziś bardzo wiele, ale rewolucja póki co dotyczy elektryfikacji napędów.
Dziś, w tym szczególnym dniu, Dniu Dziecka, będzie towarzyszył mi Bronek, którego zabiorę w podróż samochodem, który wybiega w przyszłość.
Samochodem elektrycznym. Cześć Bronku!
Cześć Tomku.
Oto Hyundai Kona Electric. Poznajmy trochę faktów.
Auto jest crossoverem segmentu B, ma czterysta dwadzieścia i pół centymetra długości, sto osiemdziesiąt centymetrów szerokości i sto pięćdziesiąt siedem centymetrów wysokości. Rozstaw osi wynosi dwieście sześćdziesiąt centymetrów, a pojemność bagażnika to trzysta trzydzieści dwa litry.
Pewnie zauważyłeś, że klapka, pod którą zazwyczaj znajduje się wlew paliwa, w tym przypadku zainstalowana jest tutaj z przodu. Wiesz dlaczego?
Ponieważ jest to miejsce na wtyczkę.
Właśnie tak. Ten samochód jest wyposażony w akumulator o pojemności trzydzieści dziewięć i dwie dziesiąte kilowatogodziny, który trzeba naładować prądem właśnie tędy. Potem z tego akumulatora prądem zasilany jest silnik elektryczny, który jest zainstalowany tutaj.
Całkiem skomplikowane, ale i fajne.
Według danych producenta długość ładowania elektrycznej Kony od dziesięciu do stu procent ładowarką domową o mocy siedem i dwie dziesiąte kilowata zajmuje sześć godzin. Z kolei uzupełnianie prądu ładowarką publiczną o mocy pięćdziesiąt kilowatów od dziesięciu do osiemdziesięciu procent zajmuje czterdzieści osiem minut.
Patrzysz na wnętrze i jakie masz wrażenia?
Auto eleganckie, ciekawe i futurystyczne.
No właśnie, ma swoje smaczki, na przykład te przyciski od zmiany biegów. Pamiętam, że jak byłem w Twoim wieku, to marzyłem, żeby się przejechać takim samochodem z takimi wyświetlaczami. Na przykład ten tutaj przede mną pokazuje prędkość i wskazania komputera pokładowego, a na przykład na tym mogę wyświetlić nawigację, radio czy menu ze smartfona, ponieważ łączy się z Apple CarPlay i Android Auto.
Nie szumi, nie burczy.
A jest teraz włączony, prawda? To jest najśmieszniejsze w samochodach elektrycznych, że musieliśmy go uruchomić, żeby włączyć te wszystkie urządzenia. Tutaj takim jednym przyciskiem i tak naprawdę nic się nie dzieje. Mogę teraz włączyć literkę D, czyli drive, jako jazdę do przodu i co? Jedziemy.
No to jedziemy.
Zgodnie z danymi technicznymi silnik rozwija moc maksymalną sto trzydzieści sześć koni mechanicznych i maksymalny moment obrotowy trzysta dziewięćdziesiąt pięć niutonometrów. Od zera do stu kilometrów na godzinę przyspiesza w dziewięć i dziewięć dziesiątych sekundy i może pojechać z maksymalną prędkością sto pięćdziesiąt pięć kilometrów na godzinę.
No i jak wrażenia z jazdy elektrykiem?
Ciekawe, auto jest szybkie, wygodne i eleganckie.
<laughs> Zwróć uwagę, że rzeczywiście tutaj jest tak, że ten samochód, choć dane techniczne tego nie obiecują, jest bardzo dynamiczne w takim zakresie prędkości, których używamy w mieście. To między innymi zasługa tego, że silnik elektryczny praktycznie dysponuje całym swoim potencjałem niemalże od startu.
Czyli jak kolejka górska.
Coś w tym stylu.
Na pewno u części osób pojawił się grymas na twarzy związany z prędkością maksymalną, choć prawdę mówiąc nigdzie w Polsce na drogach publicznych nie można legalnie przekroczyć stu czterdziestu kilometrów na godzinę. Poza tym wysoka prędkość powoduje radykalny wzrost zapotrzebowania na energię. Mówiąc wprost, skraca zasięg.
Wiesz, co jest największą bolączką samochodów elektrycznych?
Zasięg jazdy, a także baterie.
Właśnie. To, jak daleko zajedziemy takim samochodem na jednym ładowaniu baterii, zależy od bardzo wielu czynników, między innymi od obciążenia, od stylu jazdy, a nawet od temperatury powietrza.
A jaką mamy w tym Hyundaiu?
Poruszamy się w nim w trybie Eco, e, i Mimo to nie staram się jeździć jak najbardziej ekonomicznie, a z tego co widzę, ten samochód przejedzie jakieś trzysta dziesięć kilometrów na jednym ładowaniu akumulatora i to jest nawet o pięć kilometrów więcej niż deklaruje producent w danych technicznych.
A czy są jakieś wady tego auta?
Prawdę mówiąc, niewiele. To, do czego mógłbym się przyczepić, to do pracy zawieszenia, które jest stosunkowo twarde, zwłaszcza na nierównościach poprzecznych, na przykład na progach zwalniających. Poza tym lubię w nim układ kierowniczy, lubię to, jak działa cały układ napędowy.
No to i pewnie cena musi być duża.
Rzeczywiście samochody elektryczne, choć będą tanieć, wciąż są dość drogie. Jego cena zaczyna się od stu czterdziestu dziewięciu tysięcy dziewięciuset złotych i to w promocji.
No to całkiem sporo, ale dość tego gadania. Jedziemy coś zjeść?
No dobrze, ustawię nawigację na jakieś fajne miejsce z dobrymi deserami.
Dobrze. A teraz top tech, czyli dwie aplikacje. Jedna do rysowania, a druga do animowania. Zapraszam.
Cześć! Od kilku lat opowiadam Wam o moich ulubionych aplikacjach, o najbardziej przydatnych, najciekawszych apkach, które są dostępne na smartfony, na tablety i na inne urządzenia. Nie ukrywam jednak, że są takie aplikacje, na których kompletnie się nie znam. Na szczęście jest dziś ze mną Bronek. Cześć.
Cześć.
Który jest nie tylko młodym artystą, ale i ekspertem od spraw technologii. Wiem, że dzisiaj przygotowałeś dwie aplikacje, które być może nawet no, dla takiego amatora jak ja mogłyby się okazać przydatne. Może ja bym coś potrafił z nimi zrobić. Zobaczymy. Co tam masz w zanadrzu?
No to tak, mamy dziś aplikację Hyon Sketch, a także FlipaClip. Zacznijmy od Hyona, bo jest pewnie trochę ciekawsza. W Hyonie możemy na przykład dodawać warstwy. Na każdej warstwie możemy malować, rysować i na przykład dodawać zdjęcia. To jest dosyć, myślę, że ciekawe i na pewno pożyteczne.
Mhm.
Na jednej warstwie tworzymy szkic, a na drugiej nasz rysunek. Możemy regulować gammę, cień, jasność, kontrast i tego typu rzeczy. A także możemy na przykład dodawać różne, nie wiem, pędzle, które odpowiadają albo inaczej rysują.
Mhm.
To też jest dosyć przydatne do niektórych różnych prac.
A ta aplikacja jest darmowa, czy, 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 czy trzeba coś za nią, że tak powiem, wyłożyć?
E, nie, jest to totalnie darmowa aplikacja, więc myślę, że tutaj raczej nie będzie z tym totalnie problemu.
Mhm. Jasne. I jak rozumiem, ona jest na smartfony z Androidem dostępna, tak?
E, głównie chyba smartfony z Androidem.
I chyba też jest na, na, na komputery, tak? Na pecety też wersja.
Na komputery, na P C myślę, że też da radę.
Mhm. No dobra, ta pierwsza aplikacja Hyon Sketch, taka bardziej wszechstronna do malowania, szkicowania, też do innych zastosowań, taki mobilny Photoshop, ale wiem, że ym, jest też druga aplikacja, przypomnij mi nazwę.
FlipaClip.
Tak, i mm, ona bardziej się nadaje do takich zastosowań, do tworzenia różnego rodzaju animacji, tak? Mhm.
Tak, po prostu poprzez tworzenie animacji poklatkowej. I FlipaClip ma o tyle podobnie z Hyonem, że można tworzyć warstwy. Oczywiście w próbnej wersji są aż trzy warstwy, jak chce się dopłacić, no to wtedy mamy tych warstw więcej.
Jasne.
Natomiast, yy, tak jak w Hionie mamy na przykład kilka pędzlów różnych, typu marker, zwykły pędzel albo na przykład długopis.
Mhm.
To jest dosyć ważne. Tutaj głównie mówimy o tworzeniu po prostu animacji poklatkowej, klatka po klatce. Więc możemy stworzyć na przykład ludzika i następnie go zacząć animować.
No dobra, wiem, że masz ze sobą telefon, masz ze sobą tę aplikację i masz ze sobą swoje prace. Mógłbyś mi pokazać takich kilka najciekawszych, albo z których jesteś najbardziej dumny?
Jasne, nie mam problemu.
To jest, jak widzę, ta aplikacja Huion Sketch.
Tak.
No i rzeczywiście widzę, że interesujesz się mangą, bo yy, znaczy nie chcę tutaj wyjść na ignoranta, ale to chyba jest mangowy rysunek, tak?
Tak.
Wygląda to świetnie, natomiast to jest ten fin- finalny, że tak powiem, już etap. Powiedz mi, no, w jaki sposób doszedłeś tutaj do tego, bo ja tutaj widzę i, i kilka warstw, i jest jakby różne tutaj, że tak powiem, sztuczki. Co tu się zadziało?
Okej, no to najlepiej może zacząć od tego. Na początek zacząłem od szkicu.
Mhm. Od takiego szkicu. Aha.
Kiedy mamy na przykład już zrobiony szkic, możemy zacząć robić tak zwany line art, czyli no, pierwszy początkowy jakby, yy, wygląd.
A na przykład da się taki szkic prze, czy na przykład narysować na kartce i jakoś przenieść do smartfona? Jest to w ogóle wykonalne?
Jest to wykonalne.
Aha.
Możemy tu zrobić dwie rzeczy. Ściągnąć zdjęcie z internetu i na początek sobie na początku rysować po zdjęciu, albo zrobić sobie zdjęcie naszego rysunku, który zrobiliśmy na telefonie, przenieść do programu i po nim zacząć sobie rysować na przykład.
Mhm. Przenieść do programu. Okej, dobra. Mam, ma, ma, masz szkic. Co tam dalej, co tam się dalej dzieje?
Głównie gdy mam szkic, na początek potem dodaję sobie no, kolory nasze. Kiedy już mamy na przykład pierwsze kolory, no to możemy potem dodać cień, a potem na przykład jakieś efekty dodatkowe, na przykład światło wizualne i tak dalej.
Mhm. No dobra, to jest Huion Sketch, ale jeszcze bardziej interesuje mnie ta druga apka, właśnie z animacją. Mógłbyś, mógłbyś pokazać jakąś pracę na tym flip, flip a clip?
I jasne, nie ma problemu. Ok, to jest...
Okej, to ja widzę takiego ludzika, ale rozumiem, że to jest tylko początek, bo, bo tutaj się coś z nim zadzieje, tak?
Yy, tak, na początek najlepiej sobie albo przygotować zdjęcie i zrobić sobie szkic na jednej z warstw, albo od razu sobie narysować ludzika, którego mamy w głowie. Jeśli już mamy jedną klatkę, możemy dodać drugą i zacząć coś w niej powoli zmieniać.
Mhm.
Yy, oczywiście w Flip-a-Clipie możemy także ustawiać co ile klatek, na przykład ile, ile klatek potrzebujemy, żeby była dana sekunda. W tym przypadku ja ustawiłem mniej więcej na dwanaście klatek jedna sekunda.
Mhm.
Tak mniej więcej oczywiście.
Mhm. Z ilu klatek się cały, cały, cały składa, na przykład ten, ta animacja?
Co powoduje... Yy, ta animacja składa się dokładnie z, już tutaj przewijam do samego końca, z sto czternaście klatek.
O matko. To, o ludzie, sto czternaście. Ale to nie jest tak, że ty sto czternaście rysunków rysowałeś sam, nie?
Yy, zależy, bo niektóre, oczywiście jak miałem pierwszy rysunek i chciałem, żeby ta animacja była płynna, no to to takie jakby kopiowałem sobie dane klatki, bo też możemy skopiować i dodawać to.
Czy tak jest? Mhm. Ale ona jakoś automatyzuje ten proces, że właśnie na tym to polega, tak, że nie musisz stu czternastu po prostu od zera rysować, tylko to jest troszeczkę...
Yy, tak, automatyzuję. Można, ale nie trzeba. Możemy sobie łatwiej na przykład dodawać, sobie kopiować klatkę i dodawać, żeby mieć chwilę przerwy, żeby po prostu łatwiej, albo od razu rysować ileś tam klatek się chce.
Mhm. Dobra, to tak jeszcze na koniec, takie pytanie właśnie do eksperta.
Jak w ogóle zacząć tą przygodę z rysowaniem? Bo wiele osób by chciało, ma nawet jakąś tam zajawkę na to, no ale no nie wie jak, tak? Czy na jakieś lekcje pójść rysowania, czy można to po prostu samemu? Bo jak, z tego co wiem, to ty samemu się wszystkiego nauczyłeś, nie, nie chodziłeś na żadne tutaj zajęcia, tak?
Nie chodziłem, ale to ze względu na to, że po prostu wolałem samemu.
Mhm.
Natomiast jeżeli ktoś chce zacząć przygodę z takim na przykład cyfrem, szkicowaniem, rysowaniem, polecam na początek zacząć tak jak ja robiłem. Brać sobie zdjęcie z internetu, tworzyć na nim sobie szkic, a następnie po prostu sobie bardziej rękę wypracować na różnych rysunkach takich początkowych, bo to jest po prostu najlepsza opcja.
Mhm. Mhm.
Jeżeli chcemy zacząć na przykład z Hionem, no to na początek zdjęcie, wyrysować po nim, tworzyć sobie. Z flipa klipem brać zdjęcie z internetu, tworzyć i następnie dodawać po kolei sobie elementy i zobaczyć, jak ta animacja działa.
Mhm.
Myślę, że to jest takie najprostsze. Jeżeli ktoś chce, może się zapisać na jakieś kursy i tak dalej, jeśli oczywiście się chce. No chyba że chcecie być samoukami, tak jak ja, no to uczcie się samemu. Wyrabiajmy sobie rękę, bo to jest po prostu najlepsza na początek opcja.
Mhm.
Oczywiście z czasem sobie powoli dodawać coraz większe tam stopnie, coraz wyżej się wspinać na ten malarski Mount Everest i sobie coraz bardziej ćwiczyć, poprawiać i samemu robić.
Okej, czyli tak jak wspomniałeś, obydwie aplikacje są dostępne za darmo. Huion Sketch znajdziemy na smartfonach z Androidem, natomiast ta druga aplikacja Flip a Clip jest zarówno na Androidzie, jak i na iOSie. Tymczasem ja, Bronek, serdecznie Ci dziękuję za wizytę, za wtajemniczenie mnie w te tajniki tych apek. I cóż, do zobaczenia.
No to do zobaczenia, a także ja dziękuję Wam, a także Tobie.
Cześć!
Cześć. A więc to by było na wszystko. Ja dziękuję Wam, a widzimy się za tydzień. Mnie niestety nie będzie, ale będzie za to Łukasz Kijek. Pa!